Była dziewczyną z niepełnosprawnością, zawsze odrzucaną, nawet przez własnego ojca. Wszyscy jej mówili, że nigdy nie będzie prawdziwą kobietą, że nikt, ale to naprawdę nikt, nie zwróci uwagi na kogoś takiego jak ona. Przeżywała, żebrząc o pieniądze na ulicy. I właśnie jednego z takich dni, gdy leżała na chodniku ze spuszczonym wzrokiem i oczami pełnymi smutku, wszystko się zmieniło. Ludzie przechodzili obok, wyśmiewali się, szeptali. Jakiś kupiec krzyknął, żeby się zwijała, kopnął ją, jakby była workiem. Ona się nie poruszyła, nie miała ani siły, ani nadziei, ale nikt nie wyobrażał sobie, co nadchodziło. Nagle podszedł jakiś mężczyzna, bardzo fajny farmer, przystojny, z pieniędzmi i nieco tajemniczy. Nikt nie wiedział, skąd się wziął. Nie mówiąc ani słowa, podszedł do niej i, na oczach wszystkich, którzy ją poniżali, wziął ją na ręce. Cisza zapadła jak grom. Potem przemówił: ta dziewczyna idzie ze mną. A kto spróbuje jej dokuczyć, będzie miał do czynienia ze mną. To, co zrobił później, sprawiło, że miasteczko rozdziawiło usta. Samanta urodziła się w okropną noc. Tak ciężką, że sąsiedzi mówili, iż płacz dziewczynki niósł już ciężar świata. Poród był jednym wielkim bałaganem, długi, okropny, na śmierć i życie. Maria, jej matka, ledwo to przeżyła. Gdy w końcu objęła córkę, lekarze zrzucili bombę. Dziewczynka urodziła się z problemem z nogami. Nigdy nie będzie chodzić jak inni. Ale Maria, z uśmiechem, którego nawet ból nie mógł zgasić, szepnęła jej: Jesteś idealna. Taka cię chciał Bóg, przyciskając ją do piersi z oczami pełnymi łez. Joaquin, jej ojciec, nie potrafił nawet się uśmiechnąć. Patrzył na dziecko, jakby było problemem, przypomnieniem wszystkiego, co prawie stracił i tego, co jeszcze miał stracić. Przez 13 lat Maria była duszą domu. Walczyła na polu przeciwko biedzie, uprzedzeniom, wszystkiemu. Nigdy nie przestawała śpiewać Samancie przed snem. Jesteś moim skarbem, moim małym cudem. Samanta nauczyła się radzić sobie ze swoimi ograniczeniami. Czołgała się po domu na rękach, czasem ze szmatką pod sobą. Jako dziecko uwielbiała siedzieć na ganku, patrzeć na drzewa poruszające się na wietrze, słuchać ptaków i cichego głosu mamy, nucącej podczas prania lub gotowania. Tak było, dopóki dom nie stracił jej śpiewu. Maria ciężko zachorowała. To nie stało się z dnia na dzień. Były to tygodnie gorączki, zmęczenia, wymiotów, z oczami coraz bardziej przygaszonymi. Ostatniego dnia z trudem chwyciła rękę Samanty i bez sił, by się uśmiechnąć, powiedziała jej: cokolwiek się stanie, jesteś kochana.
I odeszła. Pogrzeb był skromny, z niewielką liczbą osób, kilku sąsiadów, para dalekich krewnych. Joaquin nie płakał. Stał nieruchomo, z pomiętym kapeluszem w dłoniach i twardym spojrzeniem. Po powrocie do domu wszystko się zmieniło. Dom stracił zapach jedzenia, muzykę, miłość. Samanta straciła wszystko. Jej tata zaczął ją ignorować całymi dniami. Kiedy się odzywał, była to czysta złość. Czasami rzucał talerz z jedzeniem na podłogę i mówił: jedz to tam, tam żyjesz, czołgając się jak robak. Pewnej nocy, bez ostrzeżenia, rzucił coś, czego Samanta nigdy nie zapomniała. Twoja matka zmarła przez ciebie. Mama była słaba od opiekowania się tobą. Gdybyś nie była ciężarem, wciąż by żyła. Samanta milczała. Tej nocy nie płakała. Po prostu doczołgała się do pustego pokoju mamy, położyła się na podłodze i przytuliła jej poduszkę, która wciąż nią pachniała. Wina wrosła w jej serce jak zły chwast, rosnąc szybko, dusząc wszystko, co było w niej dobre. Miesiące później Joaquin popadł w nałóg. Wychodził wcześnie i wracał dopiero w nocy. Pewnego razu nie wrócił. Jego ciało znaleziono kilka dni później, porzucone niedaleko mostu. Nikt nie wiedział, czy to był wypadek, upadek, czy po prostu się poddał. Samanta została sama. Bez rodziny, bez wsparcia, bez domu, ponieważ gmina przejęła nieruchomość za długi. Musiała odejść, nie wiedząc dokąd, czołgając się po chodnikach miasteczka, które potrafiło patrzeć na nią tylko z litością lub obrzydzeniem. Tak zaczęło się nowe życie Samanty. Życie, w którym dla wielu nie była nawet osobą, tylko przeszkodą. Ale to, czego nie wiedziała, to, że jej ból miał się wkrótce skrzyżować z kimś, kto nie zobaczy w niej ciężaru, lecz skarb, a to miało zmienić wszystko. Ulica pachniała śmieciami, dymem i opuszczeniem. Samanta spała na kawałku wilgotnego kartonu, zwinięta pod murem magazynu, przykryta starą szmatą. Każdego ranka przed świtem czołgała się, szukając jakichś drobnych. Już nie liczyła dni, tylko upokorzenia. Niektórzy odwracali wzrok, inni przechodzili na drugą stronę ulicy, a ci najgorsi zatrzymywali się, by się naśmiewać. Kulejąca brudaska, niech się weźmie do roboty. Biedactwo, popatrzcie na nią, to kara boska. Samanta nie odpowiadała. Nauczyła się, że milczenie to jedyny sposób na przetrwanie. Siadała w rogu targu, gdzie rano fajnie świeciło słońce. Wystawiała zardzewiałą puszkę i mruczała: proszę pani, proszę pana, poratujcie jakąś monetą. Niektórzy rzucali kilka monet, nie patrząc na nią. Inni nawet tego nie robili.
Kiedy ktoś dał jej zgnieciony owoc lub kawałek chleba, dziękowała, jakby to było złoto. Tego ranka była bardzo zmęczona. Spędziła noc mokra od lekkiego deszczu, głodna i zmarznięta. Jedyne, co zdobyła, to pomarańcza, którą upuściła jakaś kobieta i z litości jej oddała. Samanta trzymała ją jak skarb, ale jej drżące dłonie sprawiły, że potoczyła się pod stopy jakiegoś faceta. Mężczyzna miał fajne skórzane buty, ciemne dżinsy i lnianą koszulę z podwiniętymi rękawami. Wysoki, śniady, z bródką, przekrzywiony, kapelusz zasłaniał mu trochę oczy. Samanta wstrzymała oddech. On się schylił, podniósł pomarańczę i zamiast ją po prostu oddać, uśmiechnął się do niej w sposób, którego nie znała. Twoja, prawda? Powiedział. Skinęła głową, nie mogąc mówić. Spojrzał na nią prosto, ale nie z litością czy obrzydzeniem, lecz z szacunkiem, niemal ciekawością. Wszystko w porządku? Zapytał. Samanta wzięła pomarańczę ze łzami w oczach. Tak, dziękuję, odpowiedziała cicho, nie patrząc na niego zbytnio. Został tam przez chwilę, jakby chciał powiedzieć coś więcej, ale uszanował jej przestrzeń. Potem uśmiechnął się i odszedł, znikając między straganami. Serce Samanty waliło jak szalone. Poczuła mrowienie na skórze, jakby przeszedł ją prąd. Nigdy żaden mężczyzna nie patrzył na nią w ten sposób, z godnością. Ale potem nadeszła ta okropna myśl, ta co zawsze, kto zechce kogoś takiego jak ja. Próbowała wymazać jego obraz, ale było już za późno. Ten uśmiech tajemniczego farmera, którego imienia nawet nie znała, już zagnieździł się w zakamarku jej duszy. 15 dni później Samanta wciąż o nim myślała. Starała się nie robić sobie nadziei, ale jego twarz wracała każdej nocy na zimnym chodniku, gdy miała pusty żołądek. Tego dnia targ pękał w szwach. Była w swoim rogu, z brudną szmatą na nogach, skulona przed słońcem. Jakiś grubas o głosie woźnicy wyszedł z magazynu i wskazał na nią. Zjeżdżaj, brudasko! Krzyknął, rzucając w nią piaskiem. Idź żebrać gdzie indziej, kulawa. Niektórzy się odwrócili, inni spojrzeli z litością. Nikt nic nie zrobił. Samanta znieruchomiała nie z uporu, ale dlatego, że nie mogła się szybko poruszyć. Jej oczy zalśniły ze wstydu. Próbowała przeprosić, ale facet podszedł wściekły, gotów ją pociągnąć. Wtedy wszystko zamarło. Mocna dłoń chwyciła ramię kupca, zanim zdążył jej dotknąć. Hej, Jeśli ją dotkniesz, najpierw będziesz miał do czynienia ze mną. Głos był cichy, ale pełen furii, od której cierpła skóra. Leonardo, farmer, stał tam z napiętą twarzą i płonącymi oczami. Ścisnął nadgarstek grubasa, aż ten cofnął się, warcząc. Oszalałeś? Będziesz bronił tej... Wyjąkał. Uważaj, co mówisz, uciął Leonardo. Już wystarczająco ją poniżano, ale to się skończyło. Schylił się przed Samantą i ostrożnie podniósł ją, jakby była ze szkła. Cisza była ciężka. Wszyscy na nich patrzyli, ale ona widziała tylko jego. Leonardo zaniósł ją na ławkę pod drzewem, posadził delikatnie i zapytał: jak masz na imię? Samanta, odpowiedziała drżąc. Jestem Leonardo. Chcesz mi opowiedzieć, co cię tu sprowadziło? Zawahała się, ale jego spokojne spojrzenie sprawiło, że zaczęła mówić. Pomiędzy łkaniem opowiedziała wszystko. Śmierć jej matki, oskarżenia ojca, samotność, ulice. Leonardo słuchał, nie przerywając. Gdy skończyła, zapytał: a jakie jest twoje marzenie, Samanto? Przełknęła ślinę. Moja mama mi śpiewała. Chciałabym śpiewać jak ona. Ale kto będzie chciał słuchać kulawej? Leonardo uśmiechnął się. Ja chcę. Spojrzała na niego zdezorientowana. Mam bar na obrzeżach. Brakuje mu duszy, muzyki. Ty to masz. Samanta nie mogła uwierzyć. Ja? Śpiewać? Nie mam ubrań ani odwagi? On się uśmiechnął. To żaden problem. Dam ci miejsce, jedzenie, ubrania. Wszystko. Dziś udowodnię ci, że jesteś bardzo wartościowa. Samanta poczuła, jak ścisk w gardle puszcza. Leonardo odszedł na chwilę i wrócił na kasztanowym koniu. Ostrożnie pomógł jej wsiąść. Zaufaj mi, powiedział, gdy jechali galopem w stronę posiadłości. Cisza między nimi była ciepła, pełna obietnic. Samanta po raz pierwszy poczuła, że nie jest sama.